No, jeżeli chodzi o wynik, to nas zadowoli tylko zwycięstwo. No, gramy z drużyną, która jest tuż za nami, no i tylko zwycięstwo nas zadowoli. U siebie dawno nie przegraliśmy, no, można powiedzieć, że Dialog Arena jest naszą twierdzą. I myślę, że to potwierdzimy w sobotę.
Jaki wynik dzisiaj obstawiasz?
3-0 dla Zagłębia.
A kolega?
2-1.
2-0 według gospodarza.
2-0.
No może 3-0 dla Zagłębia.
A ty? Jaki wynik obstawiasz?
Nie wiem.
2-0.
Dzisiaj powinno być 2-0 dla Zagłębia.
Jaki wynik dzisiaj obstawiasz?
No to znaczy 3 punkty wydaje nam się, prawda, że dzisiaj.
Kolega tak.
Też.
2-0 dla Zagłębia.
Dzisiaj 2-1 do przodu.
7-0.
2-0 dla Zagłębia. 16-0.
No oczywiście zwycięstwo Zagłębia. Myślę 2-0.
3-1.
Że Zagłębie wygra.
2-1.
Żeby było jak najwięcej.
Mieliśmy założenia takie, że musimy wygrać to spotkanie. Nie układało się od początku tak, jakbyśmy tego chcieli, ale przełamaliśmy to, Szymek strzelił dwie ładne bramki i wygraliśmy 2-0.
Może nie mrawo to początek wyglądał, ale staraliśmy się wygrać tutaj i do końca walczyliśmy, no i udało się.
Nikt z tych czterech dotychczasowych, wcześniejszych naszych rywali nie zdominował nas tak motorycznie od pierwszych minut.
Pierwsza połowa. Wydaje mi się, że drużyna wyszła zbyt sparaliżowana stawką spotkania. Wiedzieliśmy, że ten mecz dla nas jest bardzo ważny, jeśli chodzi o wynik i w moim przekonaniu to spowodowało, że ta gra nam się nie układała w pierwszej połowie i nie wyglądało to za dobrze.
Takie jest życie, że czasem właśnie w taki sposób pokazuje pewne jakieś tam działania. No żal trochę straconych tych bramek już w tej właśnie 85., 90. minucie, gdzie tą taką katorżniczą pracą gdzieś tam walczyliśmy o to, żeby wywieźć stąd <clears throat> przynajmniej jeden punkt i myślę, że było to blisko.
Natomiast trzeba docenić rywala.
Tacy zawodnicy jak Bazik, Barcik, Kobylik to są stare wygi boiskowe, którzy potrafią naprawdę grać piłką i Polonia w każdym spotkaniu pokazuje, że jest rywalem bardzo trudnym dla przeciwnika.
<laughs>